Witajcie, moi drodzy, w 14. odcinku serii poradników, w której przyglądamy się bliżej możliwościom środowiska ComfyUI. Dziś przyjrzymy się narzędziu Live Portrait, rozwiązaniu, które potrafi ożywić portretowy obraz, przenosząc na niego mimikę i ruchy twarzy z dowolnego wideo referencyjnego. Działa to naprawdę prosto. Wystarczy wgrać obraz wejściowy oraz krótkie nagranie wideo, a sztuczna inteligencja zrobi resztę, przenosząc ekspresję twarzy z filmu na obraz. W tym odcinku pokażę Wam, jak zintegrować Live Portrait z ComfyUI oraz jak sprawnie obsługiwać to narzędzie krok po kroku. Gotowi? Zaczynajmy więc. Live Portrait to narzędzie stworzone przez zespół Kuaishou, tę samą firmę, która stoi za Kling AI, jednym z najbardziej realistycznych generatorów wideo opartych na sztucznej inteligencji. Ich technologie robią naprawdę ogromne wrażenie, a Kling jest dostępny na całym świecie, więc warto zajrzeć na ich stronę i zapoznać się z udostępnionymi tam materiałami. Ale wracając do Live Portrait, to narzędzie zostało udostępnione za darmo jako projekt open source. Jego obsługa jest bardzo prosta, wystarczy wgrać wideo osoby poruszającej twarzą, dodać dowolne zdjęcie i gotowe. Narzędzie automatycznie przenosi mimikę oraz ruchy twarzy z nagrania na wybrany obraz. Jak widać, działa to nie tylko z realistycznymi fotografiami, ale również z czarno-białymi zdjęciami, obrazami olejnymi, a nawet rzeźbami. A ponieważ to projekt open source, nie ma tu ograniczeń. Można używać dowolnych zdjęć, nawet tych przedstawiających znane osoby. W przypadku wielu komercyjnych narzędzi jest to często niemożliwe. Dodatkowo narzędzie daje możliwość kontrolowania parametrów, takich jak szerokość otwarcia oczu lub ust, kierunek spojrzenia czy uśmiech. Pokażę dokładnie, jak to działa w dalszej części poradnika. Co ciekawe, Live Portrait można zastosować nie tylko do ludzi, ale także do zwierząt. Można na przykład wgrać zdjęcie kota lub psa i sprawić, by animowały się zgodnie z mimiką twarzy człowieka. Twórcy opublikowali również artykuł naukowy, w którym dokładnie opisali działanie modelu. Link do niego znajdziecie w opisie pod filmem. Skoro to mamy już wyjaśnione, przejdźmy dalej. Hej. Zawsze mnie to zadziwia, że ponad 50% osób, które regularnie oglądają moje poradniki, wciąż nie subskrybuje kanału. Może więc dziś jest dobry moment, żeby to zmienić? Jeśli lubisz to, co robię i chcesz mnie wesprzeć w najprostszy i całkowicie darmowy sposób, po prostu kliknij subskrybuj. Dzięki temu przyczynisz się do rozwoju tego kanału. Obiecuję, że będę dalej nagrywać darmowe poradniki i udostępniać materiały, które z odcinka na odcinek będą coraz lepsze. A jeśli zostawisz komentarz z pytaniem, zawsze możesz liczyć na moją odpowiedź. Dzięki za Twoje wsparcie.
Otwórzmy teraz ComfyUI i przejdźmy do menedżera, a następnie do sekcji niestandardowych węzłów. Wyszukajcie i zainstalujcie dwa węzły, które właśnie wyświetlam Wam na ekranie: Advanced Live Portrait oraz Video Helper. Po ich zainstalowaniu, jak zawsze, należy zrestartować całe środowisko. Po ponownym uruchomieniu stwórzmy nasz pierwszy przepływ pracy. Kliknijmy dwukrotnie lewym przyciskiem myszy na płótno i wyszukajmy węzeł Load Image, a następnie załadujmy interesujące nas zdjęcie. Pamiętajcie, aby wybierać ostre, dobrze oświetlone zdjęcia twarzy, która patrzy prosto w kamerę. Neutralny wyraz twarzy działa najlepiej dla płynniejszych animacji. Kolejnym węzłem, którego będziemy potrzebować, jest Expression Editor. Po jego wyszukaniu dodajemy go również do płótna. Teraz możemy oba widoczne nody połączyć ze sobą. Aby móc zapisać lub wyświetlić wygenerowany obraz, potrzebny będzie jeszcze węzeł Save Image lub Preview Image. Ja dodam węzeł Preview, ponieważ będę generować wiele zdjęć i nie chcę, żeby wszystkie automatycznie zapisywały się na dysku. W razie potrzeby w każdej chwili mogę kliknąć na wybraną grafikę i zapisać ją ręcznie. Jak widzicie, jest to dość prosty przepływ pracy. Przy pierwszym uruchomieniu przepływu wszystkie niezbędne modele do działania powinny zostać pobrane automatycznie. Jest to proces, który występuje tylko za pierwszym razem. Jak widzicie, po wygenerowaniu otrzymaliśmy ten sam obraz. To dlatego, że nie wprowadziłam jeszcze żadnych zmian w ustawieniach. Aby łatwo je modyfikować, wystarczy kliknąć i przytrzymać lewy przycisk myszy na wybranym parametrze, a następnie przeciągać w lewo lub prawo, w górę lub w dół, by dostosować wartość. Można też skorzystać ze strzałek lub po prostu wpisać konkretną wartość ręcznie. Na przykład, jeśli uruchomię przepływ pracy z ustawieniem Wink ustawionym na 25, postać z obrazu wzorcowego zacznie mrugać. Jeśli chcecie, żeby obraz generował się automatycznie po każdej zmianie ustawień, wystarczy kliknąć strzałkę w dół obok przycisku Run i wybrać opcję Run on Change. Od tego momentu wszystkie modyfikacje będą automatycznie kolejkowane, co jest bardzo wygodne. Możecie na bieżąco obserwować efekty wprowadzanych zmian. Na przykład możecie otworzyć usta postaci, żeby powiedziała A, albo przesunąć wartość w drugą stronę, żeby je zamknęła. W ustawieniu Blink możecie zamknąć oczy, a parametr Eyebrow pozwala na poruszanie brwiami. Jeśli chcecie, możecie także obrócić głowę postaci za pomocą osi Pitch, Yaw i Roll, a nawet zmienić kierunek spojrzenia, dostosowując pozycję źrenic, tak żeby portret patrzył dokładnie tam, gdzie chcecie.
Nie bójcie się eksperymentować z różnymi ustawieniami, aż uzyskacie efekt, który najbardziej Wam odpowiada. Jeżeli chcielibyście zrestartować wszystkie ustawienia i zacząć od nowa, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy w polu węzła i wybrać Fix Node. Spowoduje to ponowne utworzenie węzła z domyślnymi ustawieniami. Zwróćcie też uwagę na opcję Crop Factor, która może okazać się bardzo pomocna w niektórych przypadkach. Jeśli podczas obracania głowy na przykład w osi pitch zauważycie, że włosy na górze są przycinane albo ich fragmenty wyglądają, jakby unosiły się w powietrzu i nie poruszały się naturalnie, warto delikatnie zmodyfikować ten parametr. Dzieje się tak dlatego, że współczynnik przycięcia jest zbyt mały, by objąć całą objętość włosów podczas generowania. Najczęściej ustawienie wartości parametru Crop Factor na poziomie 2,0 rozwiązuje ten problem. Pamiętajcie, że model został wytrenowany na obrazach o rozdzielczości 512 przez 512 pikseli, dlatego generuje twarz i mimikę właśnie w tym formacie. Przycięcie zdjęcia powinno więc być na tyle dokładne, by uchwycić wszystkie istotne elementy twarzy, ale jednocześnie na tyle ciasne, żeby nie obejmować zbędnej przestrzeni wokół postaci. Jeśli jako obraz wejściowy wprowadzicie grafikę o dużej rozdzielczości, a twarz ma wymiar 512 przez 512 pikseli, to efekt końcowy może być nieostry. Twarz zostanie rozciągnięta do większego rozmiaru, co spowoduje jej rozmycie. Warto o tym pamiętać. Jeżeli chcielibyście to zniwelować, dobrze jest po zakończeniu modyfikacji zastosować upscaling obrazu. Usuńmy teraz obecny węzeł, a następnie wyszukajmy Advanced Live Portrait i dodajmy go do płótna. Jak możecie zauważyć, ten węzeł wygląda nieco inaczej. Połączę teraz widoczne węzły ze sobą. Aby Advanced Live Portrait zadziałał poprawnie, musimy dodać odpowiedni węzeł do wejścia Driving Images. Ponieważ chciałabym użyć materiału wideo jako źródła referencyjnego, podłączę do niego węzeł Load Video. Zważywszy, że pracować będziemy z nagraniem wideo, przywrócę domyślne działanie przycisku Run, wymagające kliknięcia. Wybiorę teraz nagranie, które pokazuje ekspresję i ruchy twarzy, jakie chciałabym przenieść na obraz wzorcowy, a następnie kliknę przycisk Run. Dla uzyskania najlepszych rezultatów upewnijcie się, że twarz na wideo jest dobrze oświetlona i wyraźnie widoczna. To ma duży wpływ na jakość końcowego efektu. W tej chwili mamy 354 klatki dostępne w podglądzie węzła Preview Image. Jeśli chcielibyście zapisać je jako osobne obrazy, możecie użyć węzła Save Image zamiast Preview Image. Ja jednak chcę uzyskać gotowe wideo, a nie pojedyncze klatki. Dlatego usuwam ten węzeł i zamiast niego dodaję Video Combine z kategorii Video Helper.
Zmieniam też prefiks, aby wynikowe wideo nazywało się ekspresja i było zapisywane w osobnym folderze. Dodatkowo ustawiam odpowiedni format pliku oraz wpisuję wartość 30 w polu Framerate. Zazwyczaj staram się dopasować liczbę klatek na sekundę do tej z nagrania referencyjnego. Kiedy wszystko jest już gotowe, klikam przycisk Run, aby uruchomić proces. Pamiętajcie, że możecie nagrać własne wideo i wykorzystać je jako materiał wejściowy, albo, jeśli dopiero zaczynacie, użyć przykładowego wideo pobranego z internetu. Jak widzicie, rezultat generowania wygląda naprawdę dobrze. Teraz wprowadzę inne zdjęcie, żeby sprawdzić, czy efekt będzie równie satysfakcjonujący. Wszystko przebiegło zgodnie z oczekiwaniami. Uzyskany rezultat w pełni mnie satysfakcjonuje. Pójdźmy teraz o krok dalej. Pokażę Wam kilka przygotowanych przeze mnie przepływów pracy, z których możecie skorzystać. Wszystkie są dostępne na moim Patreonie i można je pobrać za darmo. Wystarczy zasubskrybować mój profil. Pierwszy przepływ, który już Wam pokazywałam, pozwala edytować ekspresję twarzy na statycznym obrazie. Drugi przepływ pracy przekształca zdjęcie w wideo, wykorzystując inne wideo jako źródło, z którego kopiowany jest ruch i mimika twarzy. W kolejnym przepływie łączę węzły Expression Editor oraz Advanced Live Portrait. Dzięki temu zyskujemy dodatkowy poziom kontroli nad generowanym materiałem. Na przykład możemy wymusić, by postać miała zamknięte oczy i jednocześnie podążała za ruchem z nagrania referencyjnego. W efekcie na wygenerowanym filmie postać przez cały czas ma oczy zamknięte. Kolejny przepływ pracy, który właśnie Wam pokazuję, zawiera kilka edytorów ekspresji i działa w następujący sposób. W węźle Load Video załadowałam nagrania, które stworzyłam tak, by twarz na nich pozostawała nieruchoma. Dzięki temu łatwiej będzie mi zaprezentować działanie tego workflowu. Następnie dodałam portretowe zdjęcie. To właśnie ono jest traktowane jako ruch zerowy, czyli neutralna pozycja postaci. Dalej mamy pierwszy edytor ekspresji, który jest połączony z drugim, a ten z trzecim, za pomocą węzła Motion Link. Każdy z tych edytorów odpowiada za kolejny etap ruchu. Pierwszy, drugi i trzeci. Trzeci edytor jest następnie połączony z węzłem Advanced Live Portrait, a cały proces kończy się w Video Combine, gdzie wszystko składane jest w jedno wideo. W węźle Advanced Live Portrait możemy dokładnie określić, które ruchy postaci mają zostać użyte, w jakiej kolejności i jak długo mają trwać. Schemat wygląda tak. Pierwsza liczba oznacza numer ruchu. 0 to obraz wejściowy, 1 to pierwszy edytor, 2 drugi i tak dalej.
Następnie mamy znak równości, po którym podajemy długość trwania w klatkach, potem dwukropek i długość pauzy przed kolejnym ruchem. Zachęcam do zabawy i przetestowania tej funkcjonalności. Na koniec chciałabym zaprezentować Wam workflow, który umożliwia wykonanie upscalingu. Wystarczy, że wprowadzicie interesujący Was obraz, dokonacie na nim modyfikacji, a następnie w węźle Fast Groups Bypasser włączycie grupę odpowiedzialną za upscaling i klikniecie Run. Po krótkiej chwili otrzymacie gotowy rezultat. Upscaling opiera się na modelu Flux w połączeniu z modelem Realism LoRa. Ponieważ już wielokrotnie omawiałam, jak to wszystko działa, zakładam, że bez problemu poradzicie sobie z jego obsługą. Jeśli jednak pojawią się jakieś trudności, zajrzyjcie do wcześniejszych materiałów albo zostawcie komentarz pod filmem. Postaram się Wam pomóc. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek pozwolił Wam lepiej zrozumieć, jak działa narzędzie Live Portrait w środowisku ComfyUI i jak wiele możliwości daje w zakresie animowania statycznych obrazów. Pokazałam Wam nie tylko podstawową konfigurację, ale również bardziej zaawansowane przepływy pracy, od prostych ekspresji twarzy, przez synchronizację z nagraniem wideo, aż po precyzyjne sterowanie sekwencją ruchów i finalny upscaling obrazu. Eksperymentujcie, twórzcie i nie bójcie się testować różnych ustawień. To świetny sposób na osiągnięcie unikalnych rezultatów. Jeśli podobał Wam się materiał, koniecznie sprawdźcie inne odcinki tej serii. Do zobaczenia!